Wydawałoby się, że uniesienie ramion to prosta sprawa, ale bardzo często unosimy razem z barkami. Z czego to wynika? Przede wszystkim wynika to z tego, że chcecie unieść jak najwyżej ramiona, bo większość instruktorów, trenerów tak mówi: unieś wysoko ramiona nad głowę, więc unosimy, żeby były wyżej, unosimy również barki. Przy moich ćwiczeniach my próbujemy barki rozluźniać. One z reguły są bardzo często napięte. Szyja, kark, grzbiet to jest ta część ciała, która bardzo często ma w sobie różne napięcia, więc tu przy uniesieniu ramion ja chcę, żebyśmy mieli efekt odwrotny, żebyśmy rozluźniali i trzymali te barki swobodnie. Druga rzecz, możecie unosić bark, jeżeli są jakieś ograniczenia i te ramię nie uniesie się wyżej, bo tu blokują mięśnie naszego barku, więc uniesiecie ramię. Pilnujcie tego, bo to jest tylko kompensacja. Te ramię nie będzie wyżej. Tu jest zakres ruchu w stawie barkowym, więc uniesienie barku w tym momencie nic nam tutaj nie daje. Wcale nie pracują te mięśnie, o które nam chodzi. Więc dopóki unosicie ramię i bark jest opuszczony, wtedy macie jak najwięcej korzyści z tego ćwiczenia.